Gdzie to się wszystko zaczęło? A, tak. Wszystko zaczęło się niewinnie. Profesor pilnie wezwał nas w związku ze swoim nowym wynalazkiem. Profesor nie krył zdenerwowania.
Nie kryję zdenerwowania. Myślę, że przydałaby się jeszcze jedna próba, czy aby na pewno działa poprawnie.
Dobrze, profesorze, ale co to jest?
Och, pozwólcie, że przedstawię wam. Odponurzacz. Zapytacie, co on robi? To proste. Odsysa z umysłu całe ponuractwo i czyni obiekt odponurzania szczęśliwym.
Ale kto go przetestuje?
Pominę pseudointeligentne docinki Romka na temat mojej skromnej osoby, a zgodziłem się przetestować maszynę nie dlatego, że jestem przedstawicielem niższego szczebla ewolucji, tylko dla dobra nauki i ludzkości. Hip-hop tralala, ale jestem szczęśliwy!
A to jest właśnie ponurol. Póki co składuję go w beczkach. Kiedy uzbiera się go dużo, mam zamiar przerobić go na nawóz dla kwiatków albo ulepszony odpowiednik smoły. Jeszcze nie wiem.
Tego dnia profesor miał bardzo zajęty dzień. Dużo ludzi chciało spróbować wspaniałego wynalazku. Wszyscy tego dnia opuszczali instytut bardzo szczęśliwi. Pod koniec dnia profesor Talent zasnął z przemęczenia. Następnego dnia cały ponurol zniknął. Zniknęła też spora część sprzętu elektronicznego, którego profesor używał do budowy robotów. I tak to właśnie było. Od tamtego dnia zaczęły się kłopoty.
Gdzie to się wszystko zaczęło? A, tak. Wszystko zaczęło się niewinnie. Profesor pilnie wezwał nas w związku ze swoim nowym wynalazkiem. Profesor nie krył jednak zdenerwowania.
Nie kryję zdenerwowania. Myślę, że przydałaby się jeszcze jedna próba, czy oby na pewno działa poprawnie.
Profesorze, ale co to właściwie jest?
O, pozwólcie, że przedstawię wam odponurzacz. Zapytacie, co on robi. To proste. Odsysa z umysłu wszelkie zawartości ponuractwa i czyni obiekt odponurzania szczęśliwym.
Fajnie, lecz kto go przetestuje? Pominę pseudointeligentne docinki Romka na temat mojej skromnej osoby. A zgodziłem się przetestować maszynę nie dlatego, że jestem przedstawicielem niższego szczebla ewolucji, tylko dla dobra nauki i ludzkości. Hip hop, tralala, ale jestem szczęśliwy!
A to jest właśnie ponurol. Póki co składuję go w beczkach. Kiedy uzbiera się go dużo, mam zamiar przerobić go na nawóz dla kwiatków albo ulepszony odpowiednik smoły. Jeszcze nie wiem.
Tego dnia profesor miał bardzo zajęty dzień. Dużo ludzi chciało spróbować wspaniałego wynalazku. Wszyscy tego dnia opuszczali instytut bardzo szczęśliwi. Pod koniec dnia profesor Talent zasnął z przemęczenia. Następnego dnia cały ponurol zniknął. Zniknęła też spora część sprzętu elektronicznego, którego profesor używał do robienia robotów. I tak to właśnie było. Od tamtego dnia zaczęły się kłopoty.